<laughs> Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Nie powiem, że z bunkra, ale z terenu złomiarza. Także taki dzwon dzisiaj bardzo mocno nietypowy. No wiem, mówiłem, że te odcinki nie będą zbyt często, ale to specjalnie, bo ja w poprzednim odcinku, jakby to powiedzieć, zapomniałem <laughs> złożyć wam wszystkim życzeń noworocznych. <laughs> Także, no mówię, korzystając z tej okazji, chciałbym życzyć wszystkim wszystkiego dobrego. Niech się darzy, niech się darzy, oby ten przyszły nie był gorszy jak ten. To wszycho, mówię, oby się darzyło i oby zdrówko było, to będzie bardzo dobrze. I dobra, i tyle w temacie. <laughs> Wracam do mojego tematu. Ci, co są ze mną długi, długi czas, no bo to było bardzo dawno temu. W zasadzie w zeszłym roku chyba ostatnio tu byłem. Jakby to powiedzieć, szlak telewizyjny. <laughs> Jak pamiętacie ten szlak telewizyjny? Tu się nic nie zmieniło. Dobyło trochę tylko puszek, telewizorów nie przybyło, chociaż ja tego nie pamiętam, <laughs> żeby tu był. Oczywiście to wszystko jest rozebrane. Nie pozostawili mi tutaj nic, jakby to powiedzieć, <laughs> poszukiwacze skarbów krzakowych. No i dobra, no bo wiecie, o co chodzi z tymi puszkami. Ci, co nie wiedzą, to za chwileczkę się dowiedzą, albo niech obejrzą poprzedni odcinek, ale już tłumaczę. Będę wymieniał, w zasadzie wymieniam taki towar. <laughs> Taki towar będę wymieniał, a w zasadzie już wymieniam na dolary. <laughs> Także kolejne dolary z krzaków już wlatują. No co mogę wam tu więcej powiedzieć? <laughs> Nie wiem, co chcecie wiedzieć. Tak jak mówię, to te odcinki takie będą naprawdę dość rzadko. Przepraszam tych, co oczekują <laughs> na złom, chociaż ja nie mam za co przepraszać. Ja tak działam, po prostu to jestem właśnie cały ja. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć, tylko musi mi tutaj, <laughs> muszę się dziś puknąć w tył głowy <laughs> i niech mi to wyleci. Jak sobie nie przypomnę teraz, to za chwilę na pewno. Puszek mało, no w tym terenie puszek mało. Co dziwniejsze, ani jednej butelki jeszcze nie znalazłem, a już wędruję jakieś <laughs> 15 minut. Jakieś 15 minut jestem w drodze. Dobra, kręcę się jak kot z pęcherzem <laughs> wkoło jednego drzewa. O, już wiem. Wczorajszy, przedwczorajszy, nie wiem, kiedy wy to widzieliście, <laughs> kiedy to zobaczycie. Przyniósł mi tam wypad, przyniósł mi tam chyba ze 13 zł, ze 13 złociszy. Więc kabelka elektroniki to też pozbieramy. Kabelki, płytki to też się da sprzedać. Także przyniósł mi 13 tam 50, coś tam, dokładnie z moich obliczeń. Dawaj.
Więc jakby nie patrzeć, trzy dolce zasiliły już moją <laughs> skarbonkę wycieczkową. Bardzo mnie to cieszy. Mówię, ten spacerek trwał poprzedni z godzinkę, dzisiaj też tylko z godzinkę. No bo to taki wypad godzinny. <laughs> Na razie krążę, jak to mówię, w koło komina. Zbieram wszystko w pobliżu, co do zebrania. Dużo ludzi mnie się pyta, czy ja się nie wstydzę. <laughs> Czy ja się nie wstydzę tego, co robię. Niech się wstydzą. Niech się wstydzą ci, co tak mocno śmiecą. Ja nie śmiecę. Aluminiowa. Ja tylko sprzątam. <laughs> No i też się pytacie, no czy nie wszyscy, dlaczego ja nie posprzątam tego syfu drugiego, że powinienem też trochę tego pozbierać. Powiem wam tak. No ja świata nie naprawię. <laughs> Może by było czyściej, ale ja wiem, jak tu będzie w przyszłym roku. Będzie tak samo. Jest to teren miejski. No teoretycznie powinny zająć się tym służby miejskie. Nie chcę drążyć tematu. Ja zbieram tylko surowce wtórne. Takie może to trochę durne. <laughs> Może nie. Nie da się, powiedzcie, nie da się naprawić świata. Nie da się naprawić świata. <laughs> Pozbieraniem torby śmieci na pewno by było przyjemniej, czyściej i ładniej, ale no nie ja, może kiedyś, <laughs> może kiedyś, ale tymczasem wędruję sobie dalej. Z pewnością, tak jak poprzednio, podsumuję wam dzisiaj, a może trafię coś fajnego, coś ciekawego, na pewno się jeszcze załączę. Jakby to wam powiedzieć. Wiem, że dalej już nie idę. <laughs> Dalej nie idę. Zobaczcie, na co trafiłem w krzakorach. Amelinium. <laughs> Amelinium, ale kurwa jakie, zobaczcie. Prawie jak mój kciuk. To się da łatwo oskrobać. <laughs> Da się łatwo oskrobać, odwinąć. Ja stawiam na jakieś, nie wiem, 3-5, może trochę więcej kila. Problemem, może nie jakimś tam wielkim problemem, ale będę myślał, jak to zatachać do domu. Naprawdę, naprawdę daleko nie mam. Naprawdę mam <laughs> bardzo blisko. Ja wiem, skąd to pochodzi. Ja wiem, skąd to pochodzi. W zasadzie stamtąd. Stamtąd po sierpniowej, nie wiem, czy była sierpniowa, takiej burzy, wichury ogromnej. Tu były pozrywane kable, leżały drzewa na ulicy i to po prostu trafiło tutaj, przeleżało sobie <laughs> i kupę czasu, przeleżało sobie kupę czasu, czekało na Jacusia. Zabiorę to, jeszcze dzisiaj to, taki jestem, taki jestem, <laughs> taki jestem, że jeszcze dzisiaj to oskrobię i za chwileczkę zobaczcie, jak to fajnie się będzie skrobało. <laughs> To w zasadzie się będzie odbijało. Jeszcze dzisiaj to zrobię. Chociaż jest niedziela. Chociaż jest niedziela, nikomu nie mówcie. A wracając jeszcze do tego, wiecie, wstydu, czy czego tam, <laughs> no ludzie czasami się patrzą na mnie bardzo dziwnie.
Nawet bardzo, bardzo dziwnie, ale nie wiem <laughs> dlaczego. Nie wiem dlaczego. Ja się tego nie wstydzę. Absolutnie, tak jak mówiłem, ja bym się wstydził podjechać samochodem, czy stanąć w krzakach, wypić piwo <laughs> i wyrzucić butelkę, chociaż ja bym tego nie zrobił. No, <laughs> śmieci powinny być w śmietniku, ale dobra, nie będę tutaj gadał. <laughs> Jestem przy skrzyżowaniu dwóch dróg. <laughs> Dobra, zawijam to jakoś, nie wiem jeszcze jak. Za chwileczkę widzimy się w bunkrze. I tak, ja już dotarłem do miejsca docelowego. Kable już, kable, druty, przewody, nie wiem jak to nazwać. Wyjmij Jacek fajkę. Już w bunkrze. <laughs> W bunkrze recyklera. Zaraz się za nimi zajmę, zaopiekuję się. Najpierw wam pokażę, bo nie wszyscy będą mi wierzyli, że tam było kilo puszek. Łącznie z tą płytką. Łącznie z tą płytką, bo to jest ta sama cena, u mnie po 5,30, płytki chyba też po 5,30, kilo 20. Liczmy kilo, czyli dobry piątak, czyli dobry dolec. <laughs> Ja zobaczymy zaraz. Zobaczymy, ile zaraz oddadzą kabelki. Myślę, że powinno pójść sprawnie. Tu już się gromadzi materiał z dwóch. W zasadzie z dwóch wypadów. Wy widzieliście tylko jeden. Także co? Pokażę wam, ile tego wyjdzie. Pokażę albo napiszę tutaj zaraz. Nie wiem, chciałbym wam pokazać. <laughs> Także biorę się do roboty. A więc co? Walczę z tym drutem. Oczywiście walczę z tym drutem. <laughs> Nie poddaję się. Mam zrobioną mniej więcej. <laughs> Wiecie, mniej więcej to te dwa palce. <laughs> Ten wchodzi mniej, ten wchodzi więcej. Mniej więcej mam zrobioną połowę i na tą chwilę kilogram, tam 600, powiedzmy 1,5 kilograma. Reszta leży tutaj. Reszta leży tutaj, także nie kłamię. <laughs> Czyli jest tutaj mniej niż połowa. Pierwotnie obstawiałem 3-5 kilo, tak chyba powiedziałem. <laughs> Ale stawiam gdzieś w okolicach 4 kg. Około 4 kg powinno być. Nie wiem dokładnie, po ile jest takie aluminium, nie pamiętam. Jest to droższe aluminium niż <laughs> zwykłe aluminium. <laughs> Plastyka, czy jak tam to się sektor chyba zwie. Nie linka, sektor chyba. Nie będę teraz kłamał. Zweryfikuję sobie cenę według obecnej ceny Metaleo i tu wam napiszę, ile wyszło za te aluminium. Jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś. Nie jest to, powiem wam, jakieś skomplikowane obieranie, jakieś męczące, ale mocno, mocno, <laughs> ogromnie mocno czasochłonne i produkujące wiele, wiele, <laughs> wiele odpadów, ale to się z powrotem wywiezie w krzaki. <laughs> Czy gdzieś tam do lasu podrzuci. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, to poleci nie do spalenia, broń Boże, No do śmieci, do śmietnika, na śmietnik, na odpady <laughs> zmieszane. Chociaż to jest papier taki olejowany, to by się dobrze rozpalało w piecu. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Powiem wam, że warstw tego papieru jest ogromna ilość, naprawdę ogromna ilość. Jest to tak skalpelem, nacinasz, ściągasz, nacinasz, ściągasz i się rozwarstwia. Żeby papier toaletowy <laughs> miał tyle warstw, to wycieranie <laughs> tyłka byłoby o wiele bezpieczniejsze <laughs> niż teraźniejszym papierem jednowarstwowym. Także co, tyle w temacie <laughs> izolacji, całe wiadro, zobaczcie, a tylko połowę, no nie całą połowę zrobiłem. Cieszę się bardzo, <laughs> cieszę się bardzo, ale już walczę z tym walczę kawałkiem ponad godzinę. Drugi też mi zajmie ponad godzinę, także razem z wypadem o 3 godziny. <laughs> Z 3 godziny, ale to z przerwą na papieroska, na obiadek, także to nie tam, że ja tu siedzę 3 godziny skubię. Tu macie podsumowanie, ile wyszło kasy z dzisiejszego wypadu, no bo te wypady przeliczam na pieniążki, oczywiście, <laughs> tak jak już wiecie, w zasadzie na dolce, ale tu macie właśnie w PLN-ach, chyba tu albo tam, nie wiem, <laughs> gdzieś tam. Wiele nie przedłużam. Raz jeszcze wszystkim wszystkiego dobrego na nowy rok. Trzymajcie się, bądź na cali. <laughs> Za dużo nie pijta i żebyście zdrowi do domu wracali. <laughs> Na razie, hej.